Smoczki Light Touch z linii Bonjour Paris stworzyliśmy z myślą o maksymalnym komforcie maluszka. W opinii 93% neurologopedów, którzy wzięli udział w badaniu, lekka tarczka smoczka ma istotny wpływ na rozwój jamy ustnej dziecka. Tarczka w smoczku Light Touch jest wyjątkowo lekka, zaprojektowana tak, by nie obciążać zgryzu dziecka. Symetryczny smoczek wykonany z ultramiękkiego silikonu jest akceptowalny przez większość dzieci. Kształt smoczka został specjalnie wyprofilowany, by nie dotykał noska, dzięki czemu dziecko oddycha swobodnie. A nowoczesne etui to jednocześnie kapsuła do szybkiej sterylizacji w kuchence mikrofalowej. Wystarczą 2 minuty i odrobina wody, by zapewnić smoczkom higieniczną czystość. Light Touch, akceptowany przez dzieci, polecany przez neurologopedów.